Hej moi kochani, witajcie bardzo serdecznie w już drugim odcinku z Momio. No tak, jest to już drugi odcinek z Momio, wiem. Dlaczego nagrywam ten filmik po tak długim okresie? Dlaczego nie nagrałam go wcześniej? Bo pewnie większość z Was w ogóle zapomniała o tym, że ja nagrywałam odcinek z Momio i że powinnam go nagrać. Szczerze, ja też. No ale dlaczego go nagrywam? Już Wam, kochani, tłumaczę, choć pewnie chcielibyście, żebym od razu zaczęła grać, a nie żebym gadała, ale ja chcę Wam to powiedzieć, żeby później nie było żadnych wątpliwości ani nic. Więc było to tak, że wybiło te sto albo dwieście łapek w górę, prawda? Tyle, ile powiedziałam, ile miało być, tak, żeby był następny odcinek z Momio. No to wybiło. No to sobie postanowiłam nagrać ten odcinek z Angelą, żeby było fajnie i w ogóle wyszedł on mega fajnie. Ale dlaczego go nie wrzuciłam? Yy, po prostu go nie zmontowałam. No i zaczęłam go montować, zaczęłam go montować, zaczęłam go montować, ale było tam tyle do wycinania, tyle do montowania, tak chciałam, żeby było tak mega fajnie, że po prostu później jakoś, nie wiem, zapomniałam o tym czy coś, nawet już nie pamiętam. I po pierwsze, ten filmik gdzieś mi się zgubił, że tak powiem. Nie wiem, gdzie on kompletnie jest. Nie mogę go nigdzie znaleźć, choć był mega fajny i pewnie bym teraz dokończyła go montować. A po drugie, to było Momio stare. Teraz jest pewnie dużo zmian, bo mi koleżanka mówiła, żebym wreszcie nagrała ten odcinek i w ogóle. I yy, jest dużo zmian, yy, choć ja nie wchodziłam od czasu nagrywania tego odcinka. I po prostu teraz jest takie bardziej nowoczesne Momio i gdybym wrzuciła tamten stary odcinek, to ono by nie było takie, jakie jest teraz i to było takie yy, dziwne, że tak powiem. Yy, dlatego postanowiłam nagrać ten odcinek yy, no jeszcze raz i dzisiaj będziemy tworzyć sobie nowe konto. Dlaczego nowe konto, a nie będę grać na Izabeli? Postanowiłam, że stworzę sobie nowe konto, ponieważ ym, szczerze to nie wiem, po prostu na Izabeli mam tak naprawdę wszystko. Ciuchy, kasa, wysoki poziom, yy, dużo zaproszeń do znajomych na przykład, bo mam strasznie dużo znajomych, strasznie dużo zaproszeń i po prostu nie mogę tego wszystkiego przyjąć. I to będzie takie momio od zera, tyle że po prostu nie chcę mówić tego od zera, bo to już mnie tak wkurza, po prostu będę tworzyć nowe konto. Możecie zapraszać, pomagać mi w levelu, choć prosiłabym, żeby to nie było aż takie wielkie, że tak powiem, tak jak na Izabeli, bo chcę też trochę sama tak na tym momio się udzielać, że tak powiem. No w takim razie ja zrobię pauzę, żebyście nie musieli widzieć, jak stworzę sobie to konto, bo pewnie zejdzie mi trochę czasu, zanim ja to konto stworzę, bo ja już niestety taka jestem. Więc poczekajcie, moi kochani, ja to konto stworzę, no i zaraz do Was wrócę. Okej, kochani, już jestem, jestem taka głupia, że nie włączyłam nagrywania ani obrazu, ani dźwięku i zaczęłam gadać. Więc, o Boże, jaki dziwny profil jest! Bo tak, bo było poblokowane, to tyle, że już to odblokowałam, tak.
O Boże, Jezu! Tutaj można to zapisać, tutaj chcę jakieś zdjęcie. Kliknij i napisz kilka słów o sobie, ustawienia, znajomi. Naprawdę wszystko jest poblokowane, tak jak na Movie Star Planet. Tak, i jak widzicie, nazywam się Izzie, e, a moje hasło to nie powiem, jeden, dwa, trzy, nie no, żartuję. <laughs> To jest od siódmego? No serio, to jest tak jak Movie Star Planet teraz. Ja myślałam, że moment będzie... Bo mówię ogólnie na samym początku, jak było ten, to było tak fajnie, zresztą z Movie Star Planet było tak samo, że nie było diamentów, było wszystko takie tanie, a teraz to oczywiście yy, zrobili tak, że teraz wszystko jest takie drogie i w ogóle. Yy, więc yy, w ogóle profil zmienił się cały i tak wygląda ogólnie moja postać. Yy, I chciałam też powiedzieć, że podoba mi się bardziej tworzenie postaci na Movie Star Planet, ale ogólnie ubrania to, to chyba tutaj są fajniejsze, ale tam można zmienić kolory. Tutaj nie można zmienić kolorów i według mnie to jest trochę, trochę słabo, nie? Yy, tak, więc shopping i tutaj dostaje się w tej się skarbonce tym, bo właśnie widziałam już to przed chwilą, też nie nagrałam się. Yy, nie, nie będę czytać zasad, bo co mi to da? Więc może najlepiej zobaczymy, czy coś innego się tu zmieniło. Mhm. Dobra, to się nie zmieniło. No może tutaj się tylko to zmieniło. Nie, to chyba się nie zmieniło. Mhm, tutaj. Tutaj też się nic nie zmieni. Też od szóstego poziomu. O, po prostu cudownie, normalnie, najlepiej. E, a tutaj też się nic jakoś nie zmieniło, tylko dodali tą skarbonkę. Tutaj też się nic nie zmieniło. Naprawdę? Tutaj wszystko poblokowali, tak jak to mówi Sofia Beauty. Aha, to też już było, tak? Mhm. No dobra, no to też już to było, nic się jakoś niezbyt zmieniło, tylko dodali to i tu się tak daje to? A, to się tak dodaje. Szczerze nie wiedziałam, że tak się dodaje. To się nie zmieniło. Tutaj można sobie kupić oczywiście. E, dobra, nie chcę niczego kupować, ale chcę zobaczyć. No ej. Aha, ale nie mogę zobaczyć, co kupić, tylko od razu muszę wybrać sposób płatności. Dobra, bez sensu. Yy, I tak, bardzo Was, kochani, przepraszam, jeżeli będę gadać jakieś głupoty, ale ja naprawdę nie wchodziłam chyba od czasu nagrywania tamtego pierwszego odcinka, więc ogólnie <gasps> takie dziwne jest to teraz, tak? I yy, tak. I chciałam Was jeszcze bardzo przeprosić za jakość nagrywanego dźwięku, ale nagrywam osobnie ekran i osobnie nagrywam głos, tak? Więc bardzo Was przepraszam, choć wiem, że teraz słabo mnie słychać, bardzo Was przepraszam, nagrałam to moim telefonem. I tak, um, muszę sobie jakiś program na komputer ściągnąć, który nagrywa ekran. Znaczy głos, bo mi program do nagrywania nie nagrywa głosu. Tak, więc tak. Mm.
I tak, to co robimy? No nie wiem. Możecie mnie zapraszać, tak, bla bla bla. Może do sklepu pójdźmy. Sobie coś zobaczymy, co tutaj w ogóle w tym sklepie jest. Um. Aha, praktycznie wszystko jest za te niebieskie punkciki. Hmm. Halo, kliknij się. Haha, halloweenowy bardziej, tak. Okej. Aha, to już wszystko takie było. Mhm. Ja pierdzielę! Bez jaj! To bez jaj oczu ani tego nie mogę odblokować, ani tego, ani tego, ani tego, ani tego nie mogę. Bez tego to ja żyć nie mogę, bo to tak ohydnie wygląda. O Boże! Bez jaj! No już na Movie Star Planet aż tak źle nie jest. A co to znaczy to M plus? <laughs> Okej. Okay. A, oczywiście trzeba wybierać to, żeby zobaczyć w ogóle, co to jest to Momio Plus. Dobra. Bardzo, bardzo fajnie. A to co to? A, czemu moja jest wszędzie? A, ja nie chcę tego. A, bo... Dobra, dobra, ale co to jest to? Że on... Nie rozumiem tego. Dobra, mm, w sklepie raczej wszystkie są rzeczy halloweenowe, to ja pewnie będę robić tylko jakieś rzeczy, zresztą nawet ja nie mam... A, tak, dwa tysiące w skarbonce. <laughs> Okej. Mm, więc pewnie ja to później sobie jakoś kupię czy coś, bo jak na razie to... To nie mam pomysłu na nic i nie będę zanudzać tego. Nie będę was zanudzać robiąc coś tak... Yy... Plus. Aha, czyli to można pobrać, a tu można zdjęcie albo look. Hmm, fajnie. Dobra, a w ustawieniach? Hasło, usuń konto, zarejestruj, zarejestruj. A, no to później to sobie zrobię, bo teraz nie będę tego robić. Wtedy wycisz, pomoc. Aha. Okej. Nic ciekawego tutaj nie pokazali. No to w takim razie co my będziemy tutaj robić? Hmm, to są jakieś osoby. Aha. Szczerze nie wiem, co my będziemy tutaj robić, bo to jest tak nudno. Jak nawet nie mogę ani mieć czatu grupowego, ani nie mogę tego, ani nie mogę opiekować się moim zwierzaczkiem, ani nie mogę kupić sobie rzeczy, których chcę, no to jest naprawdę straszne. To jest po prostu bez sensu.
Mogę jakiś filmik? Aha. Aha, oczywiście, aha. Trzeba mieć V I P a. Fajnie, no to w końcu ja nie wiem, co mam tutaj robić, skoro tu jest tak wszystko poblokowane. Zostań duchem to jest jeden z legendarnych kostiumów w historii Halloween na Momio. Aha! E. Aha! Trzeba kupić szafiry lub diamenty. Oczywiście. Oczywiście. Trzeba kupić, żeby dostać to. Aha. Standardowo. Fajnie. Dobra, nic ciekawego tutaj nie ma. Oprócz tych kupowaniu tych wszystkich rzeczy. No, tak naprawdę to większość trzeba odblokować albo kupić, żeby coś zrobić tutaj, cokolwiek, nie? Eee, no to ja się najpierw e, jakoś, e, że tak powiem, nie wiem jak to powiedzieć, przyzwyczaję do tego momio, tam stworzę jakieś rzeczy, napiszę o sobie i tak dalej i wtedy postaram się nagrać dla Was trzeci odcinek, to była jakaś moja reakcja, że tak powiem, na to nowe momio. E, I tak, piszcie w takim razie, co chcecie, żebym robiła w następnym odcinku z momio. No i wbijcie, nie wiem, tak dwieście łapek w górę. Nie wiem, ile tam wtedy było w tamtym odcinku, czy sto, czy dwieście, ale teraz, żeby było dwieście, to wtedy nagram dla Was właśnie drugi, tak naprawdę trzeci odcinek z Momio. No i mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie łapki w górę, subskrypcję i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!